Zajebiście. Ale nie zatankowaliście. Jestem bardzo ciekawy efektów, jeżeli chodzi o E500. Szczątkowo Jacek i chłopaki z Monkey Garage wysyłali mi gdzieś tam jakieś zdjęcia, co trzeba zrobić. Było więcej roboty niż przypuszczaliśmy, ale nie blacharskiej, nie lakierniczej, tylko roboty mechanicznej. Bo jak zobaczyłem, w jakim stanie generalnie jest ten samochód, to powiedziałem, róbcie z niego cacuszko. Wszystko, co jest do wymienienia, wymieniamy i robimy z niego samochód taki, po który ktoś przyjdzie, wsiądzie, pojedzie i przez najbliższe lata i dziesiątki, setki tysięcy kilometrów nie będzie robił już nic. I bardzo jestem ciekaw efektu, bo w Monkey Garage podeszli do tego od A do Z nawet, a nie Z, bo zrobili mu nawet detailing, wysprzątali, wyszorowali, wypieścili po prostu. Więc zobaczymy, jakie są tego efekty. O ja pierdolę. O żeż ty w kopane. Nowy Mercedes W211 z 2003 roku. O żeż ty, cześć Jacuś.
Cześć Łukasz.
Ależ to pięknie wyszło.
Ładnie, podoba się?
Ty no naprawdę on wygląda, jakby przed chwilą z salonu wyjechał.
No dobrze wyszedł. To trzeba przyznać, że wyszedł naprawdę nieźle.
Dobrze? Zajebiście. No zdolny ten lakiernik. Maskę udało się uratować?
Udało się. Maska jest ta, która była.
Czyli nie jest cała malowana?
Nie, jest tylko tutaj rożkiem wjechane tylko.
No to dopiero jak się człowiek przyjrzy dobrze pod światło, to widzi, że to jest rzeczywiście.
Nie. No tak, no nie uniknie się tego. Gdzieś jakieś przełamanie, załamanie światła.
No nie unikniesz. Ale to naprawdę trzeba się przyjrzeć, bo nawet jak jesteś z tej odległości, to już nie jesteś w stanie tego absolutnie rozpoznać.
Nie widać. No.
I w świetle dziennym, bo mamy mocne lampy, też tego pewnie nie będzie widać.
Mhm. No, też tak myślę.
Pięknie. Pomalowane felgi widzę zostały.
Tak.
Jak to wyszło? Ładnie wyszło.
No wydaje mi się, że naprawdę cacy, nie?
Ładnie, tak. I widzę, że ranty zostały też naprawione, tak?
Naprawdę ładnie. Tak.
Czyli nie ma tutaj żadnej skazy na oponach.
Mhm. No nie ma, to są, naprawdę wyglądają jak nówki, można powiedzieć.
Super. No to świetnie. I rozumiem wszystkie cztery.
Wszystkie oczywiście, komplecik.
Rewelacja. Super. Wow! No wow! No nie mogę się napatrzeć. Ten samochód jest strasznie ładny.
Takiej reakcji oczekiwałem.
Co? O, ale wiesz co?
Takiej reakcji oczekiwałem.
On jest, mnie się zawsze podobały.
<laughs> Ładnie, no.
Marzyłem o W210 jeszcze jak byłem szczeniakiem i mój ojciec miał W190. Mam nowego Mercedesa W211. <laughs> I tu wszystko odnowione, i wszystko wypolerowane, i wszystko wypieszczone.
No. Doczyściliśmy troszeczkę, to prawda.
Jeszcze skórka wymatowiona. Listew nie trzeba było chyba polerować, nie?
Wiesz co, nie, no one tylko po prostu odświeżone jakąś chemią i fotele tak samo.
Okej. Przecudnie.
Pachnie skórką w środku chyba elegancko.
Ty, no właśnie, zapach to jest jak w nowym samochodzie. Autentycznie. Jeszcze zanim przejdziemy do rzeczy takich, które tam pod spodem trzeba było zrobić, to powiedz mi, jeszcze tu sobie otworzę. Odpalę go od razu. Pali na dotyk, rozumiem?
Powinien.
Ale nie zatankowaliście.
No nie. <laughs> Nie mieliśmy jak wyjechać. <laughs>
Widzę, że już komunikaty żadne się nie świecą.
Nie, wszystko wygaszone, nie ma żadnych informacji.
Czyli mam rozumieć, Jacek, że wszystko działa jak powinno, tak?
Wszystko działa.
Radio zostało przestrojone?
Oczywiście.
No niekoniecznie chyba. Jesteś pewien?
No.
No jak to się robi? Skan. A nie, masz rację. Jest, gra. Wreszcie będę miał normalnie grające radio. A nie, w BMC też już mam. To teraz, mój drogi, sprawy mechaniczne. Bo pamiętasz, założyliśmy sobie, że robimy z niego lalunię. Czyli taką lalunię nie tylko, żeby ktoś popatrzył i zrobił wow, ale też żeby obejrzał go od spodu, żeby go wsiadł do niego, żeby się przejechał i żeby też było słychać wow.
Mechanicznie też, tak. No.
Czy pod tym względem też udało się go doprowadzić do stanu?
Mhm. No wszystko zrobiliśmy, co było do zrobienia. Jest absolutnie bez żadnego wkładu finansowego, naprawdę jest porobione wszystko, co zrobiliśmy, plus jeszcze kilka dodatkowych rzeczy.
Rozebraliście podłogę, bo tam po pierwszym odcinku były wątpliwości co po niektórych naszych widzów, czy na pewno po zdjęciu tego wszystkiego tam również jest czyściutko.
Nie ma grama rdzy, naprawdę.
I wysyłałeś mi filmik rzeczywiście tam, gdzie jest przewody hamulcowe, one są w stanie absolutnie idealnym.
Wszystko idealnie, tak. Tak. Absolutnie idealnie. Proszę, panie Łukaszu, dla niedowiarków tak wygląda podwozie, w sensie tutaj przy progach zdjęliśmy plastiki. To są te pordzewiałe przewody hamulcowe, które tak mocno rdzewieją tutaj, zwłaszcza w tylnej części. Nie, naprawdę nie ma tam grama rdzy nigdzie. Tam, gdzie wszyscy pisali, że gdzieś tam pod progami, gdzieś będzie rdza, nie ma.
Nic, zero.
Naprawdę nic, zero.
I to jest bardzo ważna wiadomość, szczególnie w przypadku W211. Ale na przykład miechy, do których chcieliśmy dokupić tylko osłony i to nam się nie udało.
No nie udało się. Kupiliśmy te osłony, gdzie sprzedawca nas zapewniał, że będą one pasowały. No niestety były kiepskiej jakości, w sensie takiej, że to nie była guma, tylko bardziej to był plastik, więc pewnie po paru rozłożeniach i złożeniach, podniesieniach, opuszczeniach auta ona by się po prostu połamałyby się. A poza tym no nie miało takiego przetłoczenia, które można by było zapiąć na tym miechu, więc no podjęliśmy decyzję, żeby wymieniać całe miechy. Nie zostawiać tego, no tylko jak lalka to lalka, wymieniamy całe miechy.
Ok, i dwa tylne miechy zostały wymienione na porządne takie, które przejadą kolejnych 300 tysięcy kilometrów czy 200 i nie będzie problemów.
Dokładnie. Tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Z ważniejszych jeszcze rzeczy, tego Wam nie pokazaliśmy w pierwszym odcinku, ale auto miało problem pod tytułem, jak się przekręcało w drugim odcinku, czyli jak przyjechałem do Ciebie, to mieliśmy sygnał z pompy SBC. To jest ta pompa, która odpowiada za działanie wszystkich systemów kontroli trakcji, stabilizacji, ABS-u.
Tak. Dokładnie tak.
Takie specyficzne rozwiązanie Mercedesa, które świetnie działa w praktyce, Na drodze, w sensie, jest, jeżeli chodzi o to, jakie kierowca ma odczucia, jak auto hamuje, jak się zachowuje.
Mhm.
Natomiast niestety jest kłopotliwe po pewnym czasie w serwisie.
No tak. I kłopotliwe w diagnozowaniu i w naprawie teoretycznie też jest takie niezbyt łatwe, no.
Ale poszło ok, tak?
Poszło ok i tak naprawdę nie jakimś olbrzymim kosztem, bo wystarczyło tylko zbiornik ciśnieniowy tej pompy SBC wymienić i problem znikł.
I wszystko działa.
Dokładnie tak.
Dobra, czyli te dwa największe mankamenty mamy rozwiązane. Czy hamulce trzeba było zmieniać? Coś, klocki, tarcze?
Nie, wszystko było ok.
Ile jeszcze wytrzymają?
Myślę, że spokojnie, jakieś tam 10-20 tysięcy, to myślę, że spokojnie.
To jeszcze pojeżdżą. Jak z silnikiem, jeżeli chodzi o wycieki wszelkiego rodzaju, poduszki, stukania?
Spokojnie. Wycieki, wszystko usunięte, wycieki spod pokryw zaworów, wymienione poduszki olejowe pod silnikiem, uszczelniona miska skrzyni biegów, w sensie wymieniona cała miska w skrzyni biegów. Wyjęliśmy oczywiście skrzynię, tak.
Masz papiery gdzieś? Wyjęliście skrzynię?
No skrzynię trzeba było wyjąć, żeby uszczelniacz wału wymienić.
Dobrze.
Wymieniliśmy uszczelniacz razem z flanszą, żeby nie było historii, że flansza była gdzieś krzywa i za chwilę znowu by ciekło.
Dobrze.
Zrobiliśmy wszystko tak, jak powinno być, oczywiście w oryginale.
Płyn do skrzyni biegów, zamocowania, rygiel pokrywy silnika, wymiana poduszki pneumatycznej, olej skrzyni biegów, olej silnika, to wiadomo, uszczelki pokrywy zaworów, miski olejowej.
No oleje, filtry to standardowo wszystko zawsze, tak?
Trzy strony,
Trzy strony.
28 pozycji.
No, 18 pozycji części, oczywiście.
Geometrię też już ma zrobione, tak? Wymiana filtra, 30, 28 pozycji. Nie wiem, czy chcę znać koszt tego wszystkiego. Znaczy ja wiem, że nie będzie tanio, bo sama robocizna, samo wyjęcie skrzyni wiem, ile trwa czasu, wiem, ile trwa zrobienie dwóch miechów tylnych, ale tak jak powiedziałem, założyliśmy, że robimy z niej po prostu taką lalunię, że to będzie taki youngtimer, że jak trafi do Was z ręką na sercu, możemy powiedzieć, że wsiadać i jechać.
No tak, wszystko trzeba zrobić. Dokładnie tak.
I to nie jest tak, że za 1000, 2000, 5000, 10 tysięcy kilometrów musicie coś wymienić.
No nie, nie, on jest naprawdę uszczelniony, wszystko powymieniane, filtry, oleje, tak naprawdę no nic nie robić, tak jak mówisz, wsiadać, jeździć
Cieszy mnie to bardzo. Czyli mogę zakładać tablicę, tak?
i tyle. Dokładnie.
I wyjeżdżać.
I wyjeżdżać.
To ja jeszcze tutaj zostawisz mnie samego na chwilę, a ja jeszcze podsumuję z Państwem koszty, bo bardzo są zainteresowani. Twój koszt był największy w tym całym interesie. Może nie w całym samochodzie jako takim, ale cząstkowy koszt.
No największy, no wiadomo, że robocizna zawsze największe koszty jakby generuje. No samo wyjęcie skrzyni to jest jakieś 11 roboczogodzin, więc...
Tak, tylko wiesz, co ja chcę pokazać w ten sposób?
Mhm.
Wam przede wszystkim, że, tak że ludzie kupują używany samochód i wierzą w to, że nie wymaga inwestycji.
A jeżeli chcemy, żeby samochód nam służył jeszcze wiele lat w takiej dobrej kondycji, a są pewne zaniedbania, to trzeba to wszystko zrobić, bo jak tego nie zrobisz, to pociągnie to za sobą jak domino kolejne rzeczy.
No. Tak, i mieć spokój później.
Więc utrzymanie takiego jak teraz mam nadzieję, że mamy taki punkt wyjścia w tym samochodzie, że przez kolejne lata rzeczywiście trzeba będzie robić tylko rzeczy eksploatacyjne.
Tak.
Natomiast przestańmy wierzyć w to, że ktoś kupuje samochód taki, kupuje go niedrogo stosunkowo i uważa, że wystarczy w nim wymienić olej, wymienić filtr czy cokolwiek innego, bo tu naprawdę zostało zrobione absolutnie, zawsze zrobione tutaj zostało absolutnie wszystko.
No nie, no zawsze są rzeczy do wymiany, no.
I ten koszt, który podam, to koszt nie tylko naprawy, lakierowania tego wszystkiego, tylko to będzie tak naprawdę koszt przede wszystkim roboty, roboczogodzin i przede wszystkim mechaniczny.
No tak, dokładnie.
Nie? Dobra. Ja ci bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Myślę, że mam fajną po prostu perełeczkę tutaj, wiesz? No wiem, że tutaj ma takie na zderzakach, ale to się zdecydowaliśmy, że się to po prostu przerzucimy, nie?
No tak, dokładnie, no.
A nie, że będziemy to wymieniali.
No to też nie jest auto, wiesz, no stricte nowe, tak, żeby było wszystko idealne, no jest używane.
Jakby miał 30 tysięcy przebiegu, no to wiesz, to wart byłby już powyżej stówy tak naprawdę, nie?
No tak, tak.
A tutaj mamy egzemplarz, który ma 190 tysięcy przebiegu, ale wygląda naprawdę, no nie ma wstydu.
Też mi się wydaje, że wygląda naprawdę dobrze i ten środek też jest zadbany.
Śliczny jest.
Spoko jest, naprawdę.
Śliczny. Już się nie mogę doczekać przejażdżki, zaraz przynoszę tablicę, gdyż takowe też już mam. No więc czas na podsumowanie kosztowe. I tak jak Wam powiedziałem, robię to, żeby pokazać Wam, z jakimi inwestycjami trzeba się liczyć, kupując taki samochód, który nie jest do końca pewien na rynku wtórnym, na przykład na Otomoto, niech to będzie. Bo możecie tam znaleźć takie E500, które kosztują 27, 30 tysięcy złotych. Jest ich niewiele, ale są też takie, które kosztują 70-80 tysięcy złotych, są też takie, które kosztują 50-60. W naszym przypadku jak wyglądały te koszty? Sam samochód razem z transportem, ja sobie to wszystko policzyłem, kosztował zakup dokładnie plus opłata aukcyjna, już mówię po przeliczeniu na złotówki według kursu z dnia zakupu, 7500 złotych. Transport w Stanach plus fracht do Polski był drogi, ponieważ auto z Kalifornii płynęło, to było 8000 złotych. Cło plus obsługa agencji celnej 5000 zł, prowizja Furmax 3000 zł, transport z Bremerhaven 1800 zł. Razem 25 tysięcy złotych. Naprawa blacharsko-lakiernicza tutaj, plus wszystkie te rzeczy mechaniczne, które chłopaki zrobili, 20 tysięcy złotych. I to jest taka rynkowa cena, a nie żadne tam rabaty dla Bąka i tak dalej. Razem 45 tysięcy złotych. Ale mamy samochód, którego jestem absolutnie pewien.
Nie byłbym tak pewien tych egzemplarzy, które są wystawione po 55-60 tysięcy złotych w różnych serwisach, a po tyle chodzą te samochody, a tutaj mam po prostu pewność, że to jest auto, które zostało odpowiednio sprawdzone w Stanach, miało bardzo małe uszkodzenie, ma oryginalny lakier, ma w przedobrym stanie całe wnętrze, które nie ma grama rdzy od spodu i przede wszystkim takie, w którym wszystkie elementy, które trzeba było wymienić, zostały wymienione. Czyli naprawdę tylko wsiadać i jeździć. Więc mam nadzieję, że on będzie dobrze służył. Nie wiem jeszcze, czy mnie, czy komuś innemu, jeszcze nie podjąłem tej decyzji, bo bardzo mi się podoba i z zewnątrz, i tutaj w środku. No jest po prostu świetny, kozacki. No zobaczcie, jak to jest wszystko utrzymane pięknie. Gdzie się człowiek nie dotknie, gdzie nie spojrzy, to po prostu wygląda to przecudnie. Więc wiem, zdaję sobie z tego sprawę, jedni z Was napiszą w komentarzach, że ale to się nie opłaca, lepiej kupić już sobie taki zadbany. Nie wiem, czy bym zaufał takiemu zadbanemu bardzo egzemplarzowi, bo nie wiem, co by tam tak naprawdę było zrobione, chyba że ktoś by mi przedstawił wszystkie faktury z serwisów. Tutaj fakturę dostałem, wiem, co chłopaki zrobili, wiem, bo sam zamawiałem niektóre części i mogę się cieszyć po prostu lalunią, a uważam, że jest lalunią ten samochód. Przepięknie wygląda. Już się nie mogę doczekać przejażdżki. Już nie musisz.
Sobie chwilę.
Ale się prowadzi jak nowy!